Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego i tak naprawdę już ostatniego odcinka z gierki Enemy Front. Moi drodzy widzowie, na sam koniec oczywiście wracamy do Warszawy i zobaczymy, co tam się będzie działo, bo sam osobiście nie wiem. Gierkę dzisiaj właśnie zakończymy, bo po prostu wiem, że jest to ostatni odcinek, bo wiem, że jest to po prostu ostatnia misja. Moi drodzy widzowie, na ostatnią misję wiadomo, jak to jest u mnie z końcami serii, trochę retrospekcji, trochę gadania, trochę myślenia, co z tą grą jest fajnego, co jest niefajnego, co mogłoby być lepsze, bo było, było łatwe do poprawy, co można by było po prostu zmienić, co można by było dodać, tak więc to jest ostatni odcinek tejże serii Enemy Front, który przed was był bardzo, dosyć fajnie lajkowany, co mnie dosyć dziwiło. Powiem wam szczerze, że mnie dosyć dziwiło, ja się nie spodziewałem, żeby ta seria miała aż taką oglądalność, tak więc dziękuję za wszelkie łapki, łapkujcie dalej, bo to fajnie motywuje. Klikamy Enter i zakończymy już dzisiaj oficjalnie tą naszą serię i może będziemy trochę cio.
To mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Powstanie trwa już od sześćdziesięciu dwóch dni. Koniec Rzeszy jest bliski. Zapamiętam jednak nie tylko te potworności. Wielu warszawiaków może nie doczekać tego radosnego dnia, ale jestem pewien, że nasza walka przybliżyła tę chwilę. Tu mówi Warszawa. Robert Hawkins. Koniec komunikatu.
Dobra, moi drodzy widzowie, więc lecimy z tym koksem. Zobaczymy, co nam dzisiaj przyniesie. Ostatnia misja polskiej produkcji. Ponownie wracamy do Polski, ponownie jesteśmy w Warszawie. I ponownie zaczynamy robić to, co tutaj robiło się kilkadziesiąt lat temu. Dobra, zobaczymy, co nam tak, jak mówiłem tutaj, ała. No, ach, fuck. Nie ma to jak używać bara na polskiej licencji. Dobra, lecimy dalej. Moi drodzy widzowie, oczywiście retrospekcja. Kto mnie ogląda, ten wie, jak się kończą często moje odcinki po prostu e, dotyczące mm, właśnie zakończeń gier. To zawsze ja tutaj po prostu dużo gadam, po prostu dużo robię i mniej skupiam się trochę na grze. Tak więc, moi drodzy widzowie, zaczniemy już od samego początku. Tak naprawdę już ja już po prostu wiem, że to jest ostatni odcinek, bo po prostu widziałem na YouTubie, wpisałem ostatni, jak wygląda ostatni odcinek, no a po drugie tak na po prostu na zwykłą polską logikę chłopa naszego polskiego pięknego. Taki joke. E... A, fuck. Wystarczy trochę pomyśleć, no i jest tak naprawdę już po sprawie. Więc, moi drodzy widzowie, rzeczy do poprawy. Pierwsza rzecz, która mnie najbardziej irytuje w tej grze, to to, co widzieliście przed chwilą, mianowicie nic to nic owo, czerwone beczki, które wybuchają i no i to trochę dupa. Na pewno jest to wielki minus tej gry, bo pomimo tego, że mamy amunicję, na Chiny Ludowe nam z amunicją, teoretycznie podczas powstania z amunicją właśnie był największy problem. No to, to amunicję to amunicję, ale właśnie te beczki mnie denerwowały i, i nie wiem, jakoś nie potrafię się do nich przyzwyczaić, co nie? Nic to nic owąd, po prostu czerwone beczki na środku placu, gdzieś w Warszawie.
Po prostu wybuchają. O, tak, taką beczkę, co nie patrzcie. Taka beczka, no. Środek Warszawy, nikogo tu nie ma. Jest powstanie, ja jestem jedyny. W ogóle jestem jedyny, to jest dziwne. I wybuchająca beczka na środku nie wiadomo jakiego placu. Rzecz, która mi się podobała, żeby coś się zmienić, to przede wszystkim właśnie po prostu pokazanie Warszawy innym ludziom, bo powiem sobie szczerze, że jeśli pojedziecie do Ameryki, zapytacie typowego Amerykańca o powstanie warszawskie, to mi się nie wydaje, żeby on zbytnio wam to powiedział, chociaż z drugiej strony, czy w Polsce też by dużo osób to coś powiedziało, no nie wiem, no. Wiadomo, że te wszystkie filmiki na YouTubie, co Polacy wiedzą, bla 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 bla, to są robione typu, wiecie, zapytamy sto ludzi, wybierzemy dwóch debili, żeby coś powiedzieli, więc to nie ma sensu co gadać, no ale wiadomo o co chodzi. To może głośno do słuchawki. Tak więc tutaj nie ma sensu na takim czymś się bazować, a danych jako tako nie ma. Tak więc sami wiecie, jak to wszystko mija. W każdym razie, moi drodzy widzowie, właśnie pokazanie tej Warszawy, pokazanie tego, jak to było.
Jestem z Armii Krajowej.
I według mnie...
Już wszystko w porządku.
Dziękuję, dziękuję.
Przedostań się do rzeki. Ewakuacja już się zaczęła.
No, tutaj.
Dobrze, oczywiście, dziękuję.
Dobra, o czym ja mówiłem? Właśnie pokazanie tej, tej całej, pokazanie muzyki, tej grozy i tego wszystkiego. Tutaj naprawdę te uczucia można poczuć, chociaż mi się tak wydaje, bo, bo w to gram, co nie? Ja jako taką historię znam, wiem, co tutaj się działo, tak więc wiecie, jak to wszystko wygląda. W każdym bądź razie, moi drodzy, według mnie to naprawdę fajnie pokazali, począwszy właśnie od całej Warszawy. O, Sturmgewehr, obowiązkowo. Haha, W Z K dwa osiem, przepraszam ciebie, ale o choinka jasna, co tutaj? Poruchało ich, nie mam K M u. Oczywiście wybuchająca beczka musi być. A propos beczki, już mi się Gonciarz przypominał. Kiedy zapytaj beczkę. W każdym razie dzisiaj nie o tym. No, oczywiście wybuchająca beczka. Znając życie, gdzieś będzie jeszcze jakaś inna. Skąd się tutaj, kurde, tyle wzięło? I następna rzecz, która mi się jako tako nie do końca podobała, to nasz bohater, którym pomimo tego, że jest Robertem Hawkinsem, jest typkiem, który nic to nic w kilka lat potrafi podróżować od Norwegii do Hiszpanii, potem przez Francję, aż do Polski i ostatecznie trafia do Warszawy. To jest kilkanaście tysięcy kilometrów. Coś nie ten teges, co nie? Wiadomo, że to są opisy miejsc, wszystko sprzed kilku lat, jak on to sam opowiada, no ale mimo wszystko coś jako tako mi chociaż nie podpasował ten wątek fabularny naszego podróżniczego gościa, który był dziennikarzem, a nic to okazuje się, że jest najlepszym komandosem na świecie, prawda? Bo tak w większości to właśnie my robimy tutaj misję samotnie. Dobra, gdzieś doszliśmy, to się nam ładuje. Niech się ładuje, nie ma problemu. Dalej sobie można pogadać. Następny plus to właśnie grafika. Proste, banalne. Jest tutaj CryEngine, jest tutaj grafika. Ja nie gram na najwyższym, na to musicie popatrzeć. Ja gram na wysokich ustawieniach i cienie są na średnie, bo cienie zawsze najwięcej F P S-ów żerają, a mimo wszystko mój komputerek już ma parę lat, ja na wakacje sobie będę go zamieniał, ale grafika jak najbardziej mi się e, podoba. Wątek amunicji już wspomniałem, że tutaj ja powiem szczerze, byłbym bardziej zadowolony, gdyby była to gra typu survival, jeśli chodzi o survival, jeśli chodzi tylko i wyłącznie o amunicję, nie żeby kurde jakieś przetrwanie w Warszawie, broń Boże. Chodzi mi o amunicję, żeby tej amunicji tak naprawdę było mniej, bo wtedy jeszcze bardziej wczujemy się w to wszystko, jak to było, jak to wyglądało. Bo tak naprawdę nawet my, nic to nic owąd, nie chodząc nie wiadomo gdzie, nie widzielibyśmy nic to nic owąd milionów paczek z amunicją, w której tej amunicji nieskończoność. Dobra.
Następna rzecz, jaką ja bym jeszcze zmienił... O, no właśnie, broń mi akurat nie... No, na tym mówię. Troszeczkę też broń takie miał.
Załatw jednego. Ja zajmę się drugim.
No bij go! Patrz, jak on się teleportował, widzieliście tę minimapę? <laughs> Ja pindole, napieprzył jak nie wiadomo co. Dobra.
Zrobiłem rozpoznanie. Pełno tam Niemców, ale żeby dotrzeć do rzeki, musimy przejść przez zajezdnię. W tym garażu po lewej naprawiają czołgi. Powinniśmy spróbować je zniszczyć.
O, następna rzecz to jest właśnie taka super ekstra bohaterskość naszego typa, który ni stąd ni niszczy czołgi co pięć sekund i, i to też mi się nie do końca podaje. Tak naprawdę e, po prostu...
Armii Krajowej. Jesteśmy zwykłymi cywilami.
Co za szaleństwo. Dobra, twój wybór. Możesz albo osłaniać mnie stąd, albo iść do zajezdni, a ja będę osłaniał ciebie.
To ja idę tam. Lewy kontrol, aby zająć stanowisko snajperki, albo prawy kontrol, żeby za to... Nie no.
Zostań tutaj, kolego.
Ja pójdę.
Ja pójdę.
Dobra, w takim razie spotkamy się w kanałach po drugiej stronie zajezdni.
Okej. Dobra, idziemy. Następna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to jest właśnie to, że według mnie najzwyczajniej w świecie... Uuu, Stena! Stena to jeszcze tak nie widziałem, tylko w Norwegii chyba był, co nie? Że tak naprawdę bardziej bym się cieszył, gdybym tą grę zrobili tak naprawdę bardziej właśnie historycznie, a nie tak naprawdę pod akcję. Bo pomimo tego, że są tutaj wątki historyczne, to tak naprawdę nic się z tego prawie nic nie dowiemy, a jeśli już, no to to wiemy, nawet z gimbazy tak naprawdę, co nie? Tak jak sami wiecie, jak to jest. Dobra, mamy Stena z tłumikiem, ale chyba ktoś mnie zauważył. Panie snajper, ty byś tam, on strzela. Ej, no nie, on strzelił wszystkich ludzi, no ja pindolę, ja tu chciałem na cicho. Dobra. I właśnie tak jak mówiłem, bardziej bym się cieszył, gdyby ta gra była jeszcze bardziej historyczna, żeby to pokazać ludziom, kurde. Bo jest tutaj oczywiście to, co ja wspomniałem, budynki, ludzie, uczucia, wszystko pokazane, akcje, jakie tutaj były morderstwa, masakry i wszystko, co tylko możliwe. Jak tutaj Polacy walczyli właśnie o to wszystko, o to, co mamy teraz, o tym warto gadać. Chociaż o tym się nie gada. Często o takich ludziach, co mówią, że o, Warszawa była dobra, mówi się, no jak, narodowcy, od razu. Narodowcy, narodowcy, jolo, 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 koniec. W każdym razie właśnie o to chodzi. Ja bym się cieszył mimo wszystko, żeby ta gra była właśnie bardziej, właśnie, historyczna. Następna rzecz, którą bym zmienił jeszcze w tej grze, to... to trudność. Ja gram na trudnym. Gram na poziomie trudnym, bo zmieniłem. I, i to nie jest trudne. Jesteśmy typem, który w magiczny sposób może oberwać pięćdziesięcioma nabojami i dalej przeżyje. I to jest tak trochę dziwne, powiem sobie szczerze. Dobra, musimy wejść do kanału na terenie zajezdni tramwajowej, okej.
Das Schießen draußen hat aufgehört.
No, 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 shite, shite, shite! Ich bin nie widziałem. Skończyliby gadać. Du, koniec, sprechen, machen. Pal tego papierosa, nikt nie zauważył jak zgi... Dobra, zauważył ktoś.
Czerwona beczka zawsze na propsie. Dobra, powiem sobie szczerze, że to nie wyszło aż tak dobrze, jak ja bym chciał. Chociaż z drugiej strony widzę tutaj jakieś ścia-, wow. Tutaj się nie spodziewałem kogoś takiego zauważyć. Ale jedna rzecz, która mi się podoba, którą chociażby widzicie teraz. Mamy tak naprawdę wiele opcji wyboru, tak więc nie jest to zwykły Crysis trójka, w którym nic to nic podobno mamy wiele dróg wyboru, a tak naprawdę nie przejdziemy tej gry nie wiadomo gdzie, chociaż Crysis trójkę można przejść nie strzelając ani jednym nabojem. Z drugiej strony w tej grze też tak można zrobić, bo próbowałem i powiem szczerze, że bieganie od typa do typa na łatwym, bo na trudnym to jest dosyć trudne, yy, bo więcej życia tracicie, logiczne. No to moi drodzy właśnie tutaj dosyć, dosyć fajnie jest to zrobione, że mamy cały taki wybór. Zauważcie, że nie dość, że przed chwilą mnie mój znajomy pytał, czy chcę być snajperem, czy chcę właśnie iść z ziemi. <clears throat> Wybrałem to drugie oczywiście. No to już nawet chociażby teraz jestem typkiem, który po prostu się skrada. A mógłbym oczywiście zagrać dosyć szybciej, tak mi się chociaż wydaje, co nie? O nie, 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 wybuchająca beczka. I to jest to, o czym mówię, że po prostu tak naprawdę można przejść. Dobra. Po prostu można tutaj sobie pochodzić i nie są od dwadzieścia osób ciebie walnie. Dobra, nowy cel. Porozmawiać z Kozerą. Zobaczcie, że teraz jako tako nie mamy ani słówka o tym, że o, może się zakończy coś. O, to miejsce na pewno pamiętacie. Jak nie, to obejrzcie pierwszy odcinek. Jak już to nie, no dobra, po podobne strasznie. Światło, o, światło to strasznie fajną rolę gra. Co jak co, ale to trzeba pochwalić.
Kozera!
Hawkins, ty żyjesz!
Zdziwiony?
Nieustannie. Chodź, do rzeki już niedaleko.
Okej.
Cholera, wstawaj!
Okay. Dobra, taki gaz. Co to za gaz, kurde?
Prosto! Tutaj! W lewo! Ruchy, nie zatrzymuj się!
Dobra, testowałem, jak długo wytrzymam powietrze. Akurat tak długo, zanim powiedziałem, kur... <laughs> Pasuje, pasuje! Dobra, moi drodzy, udało się nam, nie wiadomo co zrobić. Ucieknij przed trującym gazem. O cholera, jasna, ale by mnie to napieprzyło. Zobaczymy. Ciekawe w ogóle, jak się ta gra cała zakończy. Jestem bardzo ciekawy, co oni tutaj zrobili, co oni tutaj wymyślili. Snajperka, o, Panzerschreck!
Zaczekaj!
Panzerfaust, sorry, sorry, przepraszam, Panzerschreck. Pano. Ja już, ja już czuję, ja już bym czuł ten hejt normalnie. Zniszcz czołg. Bang! Dobra, poszło szybko. Dobra, mamy Stena. Widzieliście tą bombę, wybuchła w powietrzu, następny Bóg. <laughs> Nie, tak to wyglądało, co nie?
Powiem wam szczerze, że nigdy w powstaniu, o, o Powstaniu Warszawskim nigdy nie czytam o samolotach, bo ich tutaj są tysiące. Nie zauważyliście tego? Tam ktoś nawalał w dwóch człowieków z karabinku. Tutaj nic to nic owąd, yy, jakaś bomba. Tutaj następny, tutaj jeszcze jeden. Tu jeszcze jeden. Tak widać, że to jest, no ale fajny efekt. Jo, szase, shite, gin. Skąd we mnie nawala? Co, co to ma być normalnie? Dobra, chyba musimy próbować ponownie. Mam nadzieję, że się zapisało. Tak, zapisało się. No dobra. Nie robimy wcięcia, bo to jest dziesięć sekund w lewo, w prawo, co nie? Chociaż dobra. Dobra, moi drodzy, wracamy. Tak, tak jak mówiłem, właśnie chciałbym zobaczyć, jak to wszystko się zakończy. Czy pójdziemy właśnie z tymi cywilami aż do rzeki? Czy co? Nie żeby coś, ale się zbugowałem! Zbugowałem się! Ja się nie ruszam. Ja nic nie klikam. On sam chodzi. Do tyłu. Panie kochany. O, dobra, już się odbugował. Okej, niech będzie. No, widzę, że mogę celować. Dobra. Czyli już, już mi przeszło. No, zobaczymy, co to będzie. Jestem, mam aimbota! Widzę przez dymy. Ej, spokojnie, bo mnie ten noob zabije. Ej, nie mam amunicji, no ktoś se jaja robi. Czy tam jest już rzeka? Wow. Ale to jest bardzo fajny efekt ten, co tutaj widzicie. Skąd tu tyle tych Niemców? Skąd ja mam tyle amunicji? Już chyba dziesięć ponad wywaliłem. Wow, jednak rzeka. Czyli co, to już jest koniec? Mm, what the... Zakończenie prawie jak w Call of Duty, co nie? Znając, że się jakiś nóż będzie miał i ktoś go walnie, albo go zastrzeli. Ej, kropka w kropkę w Call of Duty było podobnie, co nie? W M W dwa chyba. Jest kozera, kurde kozera, ale żeście teleportnęło. Nie, to, to odrzut, dobra, nieważne. Taka bomba trochę wybuchła. Dobra, Panzerfaust. Co ja mam tym Panzerfaustem zrobić? O panie, chyba muszę strzelić. Tak mi się wydawało. Nie. Dotrzyj do łodzi, dobra, jestem. Te łodzie już by rozdupczyli, przecież na, na mnie wszyscy strzelają, a te łodzie co, oni żyją? Dobra, lecimy z tymi łodziami. No właśnie, akurat je rozwalili. No zobaczymy, co tutaj w ogóle będzie. Co to będzie w ogóle za zakończenie? Czy to już jest koniec? Most w Warszawie? Czy ktoś ich czasem nie wysadził? No nie wiem, co to jest za most, ale mimo wszystko. Ten jest wysadzony. Czy to już jest koniec? Powiedziałbym, że takie średnie zakończenie, ale... Ale, ale jakie, jak, jakie oni inne mogli zakończenie robić? No przepraszam was bardzo.
Wow! Koniec. Myślałem, że jeszcze będę z pół godzinki ten odcinek będzie trwał, nie szesnaście minut. Moi drodzy, właśnie zakończyliśmy e, całą gierkę Enemy Fronta. Powiem wam szczerze, że gierka jak najbardziej fajna, pomimo tego, że ma naprawdę niskie oceny, bo ma chyba sześć coś, sześć siedem na dziesięć, to nie jest dużo, to jest mało w wyniku, to powiem wam szczerze, że naprawdę gierka, która mi się jak najbardziej spodobała. I po prostu, bo fajnie grać. Ale nie było tych takich dreszczyków na końcu, nie było takiego zakończenia innego, jakiegoś takiego bardziej jeszcze dynamicznego. Tu na chwilę powiecie, Stilgar, to jest powstanie, co oni tu mogli zmienić? No to jest prawda, moi drodzy, że jednak mimo wszystko po prostu ta gra mi się podobała. Nic dodać, nic ująć, ja się fajnie bawiłem, misje były fajne, pokazanie fabularne niektórych misji było fajne, o historii, jak mówiłem, już powiedziałem wcześniej, żeby troszeczkę ją dodać jeszcze bardziej, ale gierka jak najbardziej okej. Moi drodzy, ja mam nadzieję, że ta cała seria wam się jak najbardziej podobała. Złapcie, nie łapcie, tylko ja mam złapać, wy rzućcie jakimiś łapkami, jeśli się wam podobała. Będą nowe serie, ja mam nadzieję, że wszystko jak najbardziej wam się podobało. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.